Just to be with you.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Guacamelee. Ja jestem LJay i jedziemy dalej, po prostu, nie wiem, bardzo fajnie mi się tak nagrywa tą gierkę, nawet nie wiem, jakie są wasze komentarze, wasze opinie, ale mam nadzieję, że będą pozytywne, bo się kurde poryczę. Tak więc jedziemy dalej, w ogóle strasznie mi jest gorąco, nie mam, a mam wodę, czekaj ta. Spokojnie, muszę się napić. W sumie nawet nie będziecie chyba wiedzieć, co to jest za firma, bo to taka dziwna butelka. O, troszkę wody jest zawsze spoko. Okej. Let's do this, let's go, my friend. O, właśnie, mówiłem, że coś będzie ciekawego. Zobaczymy, co się będzie tutaj działo. Okej. Nie wiem jeszcze, jak tam będzie YouTube reagował na moją muzykę właśnie z tej gry, ale myślę, że coś tam w razie czego pokombinuję. Może zastosuję ten efekt, który był w Orim, czyli się będzie gra przycisza w momencie, kiedy ja mówię, czyli chyba 90% albo 99%, ale nieistotne. Okej. <clears throat> Okej. Zabrały tam szkielety młode dziewice do jakiejś tam dziwnej jaskini, nie jaskini, <laughs> świątyni gdzieś tam na West, czekaj, East, West to kuźwa co było? Wschód czy zachód? East, no, chyba wschód, West. No kuźwa, jak się pomylę, to będzie dupa. Loco Lobo, Brand Tequila. To już nie ma <laughs> Polo Royo, to mnie najbardziej chyba rozwaliło. Dobra. Zobaczymy, czy mamy tu jakieś easter eggi. Dzień dobry, dzień dobry. O, jaki tutaj rozpierdziel macie na chacie. Coś się działo tutaj, nie? To chyba tutaj gdzie dziewczynki zebrali. Ja tu nie mogę nic zrobić, bez sensu. Tu powinny być skrzynie, żebym ja sobie mógł zebrać więcej hajsu. Viva Pinatas. Uuu, mamy piniatę. No i to mi się podoba. No i to mi się podoba. I oby takich więcej. Dobra. No panie, nie bądź pan taki smutny. Co się stało? I used to be a luchador. You remind me of myself when I... Aha, kiedyś był luchadorem, ta? No ojej, biedny dziadeczek, spokojnie. Ja teraz jestem młody, też kiedyś będę stary, nie? I też będę kiedyś może taki bardziej przymulony. Tam nie mogę sobie... Tam jakieś w ogóle małe pisklaczki chodzą. Czekajcie, ja muszę iść. Nie mam pojęcia, gdzie mam iść. A nie, czekajcie, tu, o. To będzie ten. No geografia, no geografia. <laughs> Nieważne, nie wypowiadam się, bo będzie potem, że jestem tępy i nic nie umiem. Jakie fajne pisklaczki, chodź tu, pisklaczku! Uderzyłem pisklaczka. Nie, no nie dawajcie łapki w dół, że uderzyłem pisklaczka, naprawdę, no ja jestem dobry człowiek. Okej.
He, he. <laughs> Ale kurczaki mogę bić. Mine forever. Mine for... To jest chyba jakieś nawiązanie do Minecrafta, mi się wydaje. Okej. Caverna del Polo, nieważne. Tutaj wejść nie mogę. Mining Tools, Supplies. Tu mamy coś. Uuu. Okej. To w przyszłości porozpieprzamy. Będzie bardzo, bardzo przyjemnie się to rozpieprzało. Czyli ja tu będę musiał mieć na pewno jakąś możliwość powrotu, bo ja widzę tutaj bardzo dużo elementów, a już teraz wiem na 100%, że te bloczki można rozwalać. Tylko teraz tak, w którą stronę ja mogę iść? Bo ja mam iść tam, ale tu mogę też, tu mogę też, tutaj nie mogę, tutaj nie mogę, tam mogę gdzieś iść dalej. No kurde, kusi, kusi wszędzie. It was horrible! Okej, okej, nic się nie stało. Nie martwcie się, luchadore Jose Mourinho, <laughs> czy jak on tam kurde miał się nazywał. Jest tutaj, nie bójcie się. O, ten ma jakieś zadanie chyba dla nas. Our compañero de banda has gone missing. On mówi pół hiszpański, czy jakiś tam, czy meksykański, kurde, pół angielski, ja nie mogę tego zrozumieć. Señor, you must help find him. A, musimy znaleźć jakiegoś gościa po prostu z zespołu. A jak mogę się na przykład przełączyć z zadaniem? Czy to nie ma znaczenia? Czy jak? Czy co? Trochę nie rozumiem, panie, twojego zadania. Muszę znaleźć gościa, który z nimi po prostu grał. Nie chce mi się nawet. O, tutaj mamy chyba kogoś. Czy ty jesteś tym gościem? Santa Lucita to find our lost member. Without him we cannot bring our East Coast or <laughs> East Coast. East Coast, West Coast, East Coast. Wanted, Flame Face, no zarąbiście poszukiwany. The Great Chicken Thief has been terrorizing Santa Lucita. Okej, tu mam jakiś... Tu walczą dzieci z jakimiś... Znaczy dzieci walczą robaczkami. To jest bardzo popularne w Meksyku. Nieważne. Zaginęła człekopodobna małpa. <laughs> Ale te kili, ale byśmy się na bzymzolili. Mówię wam, tam nie możemy rozwalić, bo gdzieś tam od dołu byśmy mogli, ale niestety. Ile tu jest drzwi, ile tu jest kurde drzwi. Wszędzie są drzwi. Masakra. Dobra, spokojnie, spokojnie, nic się nie stało. Tam mam jakiegoś dziwnego gościa. Siema! O, to jest jakiś wojownik, ewidentnie. What are you looking at? Na twój... Czy on ma spłuczkę na głowie? <laughs> Myślisz, że możesz mieć fun z El Banu? Banu? <laughs> The toilet flush. Special move, the toilet flush. Nie, no nie mogę, nie, no nie mogę, kurde. What the fuck? Uuu, co to jest? I'm the great combo chicken. Welcome to my dojo. Nie mówcie mi, że kura będzie mnie uczyć, jak walczyć. Bo to już będzie szczyt, nie? Ja wiem, że ten let's play miał być w miarę łachowy, ale to już by, kurde, przebiło wszystko, naprawdę. Poncho! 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 What the fuck, co to jest? Człowiek cyborg. Say hello, to luchador. Alright. O kurde, nie, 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 panie, panie, spokojnie, nie bij mnie, ja jestem przyjaźnie nastawiony. What? Yes, yes. Once demonstrate. Aha, okej. Go for it. Uuu, mamy zarąbistą walkę z Poncho. Okej. Ale on troszkę jest. X, X, X! Pięknie! Dobra, czy mamy jakiś tam poradnik? Not bad, not bad. You're basing the hit combo. Dobra. Okej. Okay. Hazard pay! <laughs> No, get to work. Dobra. Czyli teraz A, X, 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 bitch! No, bitch, bitch. Boże, ile tu jest kombosów. Dobra, czyli teraz tak. Do góry. Nie, czekaj. To jest lewy. Nie, czekajcie. Do góry X? Nie, do góry X. A, do góry, dobra. O, już wiem, spokojnie, już wiem, już ogarnąłem, tylko na razie nie ogarnąłem od razu, bo ja zazwyczaj nie gram na padzie i po prostu takie komendy do mnie nie przemawiają zbytnio. Także teraz po prostu robimy eleganckie podbicie, podskakujemy i wykańczamy go w powietrzu. Elegancko, to właśnie chodziło. Teraz będzie ten uppercut. Boom. Bum, bum, bum. Pięknie, dobra, już wiem, o co chodzi, wszystko, nie ma problemu. No i teraz, o Jezus Maria, co to jest? Dobra, podbijamy, podskakujemy, uderzamy, jeszcze raz podbijamy i ten masakra. Nie, dobra, nie, podbijamy, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, spokojnie. To nie jest takie łatwe do ogarnięcia, jakby się wydawało. Podbijamy, pyk. No kurde, panie. Aha, bo ja go mam jeszcze uderzyć, dobra. Nie, podbij. No kurde, prawie dobrze. Podbij. Okej. Dobra, teraz już będzie dobrze. Ale to nie było wcale takie łatwe kombo. Ja takich kombosów to wiecie, to się losowo tam robi, ale tak na zawołanie nie jest takie łatwe. No właśnie nie było takie łatwe. <laughs> Gość leży, biedny. Dobra, spoko. Gościu się teleportował. Drama Queen. <laughs> Challenge ahead. Dobrze.
Dobrze, zatrzymam wszystko, co będzie trzeba, kurde, nawet pociąg gołym czołem po prostu. Dobra, co mamy teraz? Okej, czyli to wcześniej był chyba znak zapytania, teraz ewidentnie pokazuje nam się tutaj El Skeleton, jak on tam się, nie pamiętam, jakoś tam nazywał. A czekajcie, tam jeszcze coś tam pokazuje. Halo, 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 Y. Aha, nie, na razie nie jestem spragniony twojej wiedzy, ponieważ sam sobie poradzę. Dobra, tutaj mam jakichś tam innych wojowników. Senior Amor, o, jakie bicki, jakie... Też mam bicki, ale nie pokażę, bo mi tu green screen wytnie i będą mniejsze. <laughs> Dobra, mamy tutaj w ogóle jakąś wioskę chyba wojowników, czy coś w tym stylu. Tak do tej pory ogarnąłem. Dobra, bardzo dużo przejść, bardzo... O ja pierniczę, to jest bardzo dużo do ogarniania, tak na dobrą sprawę. Kolejny jakiś zniesmaczony, smutny gościu. Nie bój się, panie, wszystko jest dobrze. Dobra, tutaj już byłem. Czyli lecimy elegancko w stronę tam, gdzie mieliśmy iść, tak? Tutaj mamy te wykrzykniki i tu był ten wykrzyknik, ale ja już tych ich sprawdziłem. To takie zadania poboczne gdzieś tam możemy, prawda, robić. O, tu mamy kolejnego gościa. Sobie od razu jeszcze możemy tutaj Chciałem babkę uderzyć, to nie byłby dobry pomysł tak naprawdę, bo jeszcze mnie zdzieliła i co by się działo? Nie, tam coś mamy, ja tu mogę wskoczyć. Mogę wskoczyć, wiedziałem. Nie, żadne easter eggi, nie. Dobra, dzień dobry, panie. Prendor seniory, play any music for you until you band call again. No, próbuję, kurde, ale ja nie wiem, który to jest ten wasz zaginiony. Co to za babka? Kolejne jakieś zadanie? Jestem zdesperowana, spokojnie. Moja kuchnia jest jakaś tam, nie wiem, w ruinie, kuźwa, ciul wie, o co chodzi. Przynieś mi trochę sera. Będzie pięknie. No kurde, wszyscy jak zwykle po prostu operują mną na prawo. I o, mogę tam wejść, dziękuję. Hajs się zawsze zgadza, elegancko, dobra. <laughs> Me gusta głowa, what the fuck? Co to jest? Zarobiste, dobra. Czy mamy, możemy jakąś umiejętność? 1400, no a nie chcę jeszcze wykorzystywać, ale czekajcie, może zrobimy coś. Czekajcie, coś, czego jeszcze nie robiłem tutaj. Czyli może zmienimy sobie jakiś kostium, prawda? Te już mamy już kupione, te muszę kupić, to dosyć drogie, ale kostium kurczaka będzie naprawdę fajny. <laughs> Ale w ogóle tu są jakieś bonusy. Bonusy charyzma i discount of Hernados, nie wiem, co znaczy. High flying kicks, ten tutaj stamina regeneracja, aha, bardziej ten, ale za to większa regeneracja przez cały czas, czy coś w tym stylu.
Nieskończona stamina, no to jest dobry gościu. Czekajcie, bo tu wszystko zablokowane. Earn 10 golds. Aha, tu w ogóle jakieś złote medale będę musiał zdobywać. Tego gościa nie miałem. Przebierzmy się za niego. Bardzo ładny gościu, bardzo mi się podoba. Różowa maseczka, różowe spodenki, elegancko, po męsku. Więc lecimy skopać dupsko temu szkieletorowi. Czekaj, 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 kuczak, kuczak, kuczak. Masz dupę, kuczak. Kuczak, kuczak, chodź tu. Chodź, ja powiedziałem. Hop, boom, bitch. Bum, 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 bum. Jeszcze, kurde, go będę okładał jak leci, dobra. Tam możemy iść, ale jeszcze chcę zobaczyć, co jest na górze. Co to jest? Sierra. Ale ja tam chyba na razie nie mogę pójść. Chyba że się będę mógł wspinać potem po ścianie. No to może być. Kurczaki. Bon. Co to jest? That's right, little chicken. I'm just an inanimate object. <laughs> What the fuck? <laughs> Mi to się kojarzy z tym, z Noc w muzeum, jak był ten dziam dziam, ty mi dać mniam mniam. Co to jest? What the fuck? Churros tam jakiś. You scared him off. Co to jest za wielka, kanciasta, kamienna głowa, która gada i żyje? Nie rozumiem. Czym ty być, kurde? Aha. Czyli to będzie chyba coś w postaci jakiegoś teleportu, tak? Have you found any of my Omelette Brothers? Okej, no nie, nie, nie. Vive de Aquit. Dobra, czyli po prostu to będą jakieś teleporty, ewidentnie. Na razie nic takiego jeszcze nie znaleźliśmy. To będzie jakaś forma teleportu. No całkiem, całkiem ciekawa rzecz. Dobra, zobaczymy, co będziemy mieć tutaj. Świątynia deszczu, kurde, jedziemy! No zaraz mi się, kurde, moje różowe te spodenki, kurde, przemokną. Uuu, tam takie fajne. Co to w ogóle? Bo to są takie jakby niewidzialne, dziwne, nie wiem, jak to nazwać. Nie mogę się tam dostać, szkoda. O, będzie grubo, ja już to czuję, bo jest bardzo duża przestrzeń. Nawet jeszcze mamy zapis gry, to będzie na pewno coś porąbanego. Dobra, czekajcie, może jakąś umiejętność jednak sobie kupimy, co? Stamina, respawn boost, co tu jeszcze było takiego? Nic mnie nie stać, nie? To może sobie jednak zakupimy tą staminę, może się nam przyda. Ło, mamy całą czachę. Nie wiem, co to mi dało, ale mamy więcej staminy, to jest dobra rzecz, dobra. Zapisz jeszcze raz, just walk away, dobra. I zobaczymy, co będziemy mieć tutaj. Dzień dobry. Ho, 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 hold up. Going in the temple was there, aha, dobra.
Jakieś tam kreatury. Dobrze, nie ma problemu, zajmę się nimi wszystkimi. Co to jest za świątynia, ja się pytam. To mamy jakiś dziwny portal. What the fuck. I teraz jesteśmy w innym wymiarze, gdzie ta świątynia jest otwarta. Nie rozumiem. Ale nie, ta gra naprawdę jest coraz, coraz dziwniejsza, bez kitu. O, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, bo ja tam... To tak, czy to może być to? Czy ja odkryłem właśnie coś ważnego? Czekajcie, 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 czekajcie. Szybciej, szybciej, szybciej. O, to mi się podoba, czyli w innym wszechświecie... No, dawaj, w innym wszechświecie to... Jest! Mam całe serduszko i mam więcej życia. W innym wszechświecie te rzeczy niewidzialne stają się widzialne. Dobrze wiedzieć na przyszłość. To jest bardzo fajna rzecz. Przy okazji fajnie, że to automatycznie zapisuje, gdy przechodzimy koło tego. To jest bardzo wygodne. Dobra, no to lecimy do tej dziwnej świątyni. Nie wiem, co tu się będzie działo. Okej, pyk. O, pięknie podbicie. Już troszkę bardziej zaczynam ogarniać. Aczkolwiek jeszcze nie wszystko. Ale to z czasem sobie przyjdzie, to nie ma problemu. Nie ma spiny, prawda? Uuu, nie, to jest ta zła kobieta. Oh my, who do we have there? Here, nieważne. Tak, gadałem z jakimś tam... To panie, nie naburmuszaj się tak od razu. <laughs> Jaki śmiech, kurde, co to jest za śmiech? What the fuck? Ja się jej boję, dobra. <laughs> Tak, szukam tego kalaka. Okej. Okej, nie ma problemu, skopię wszystkim dupsko, chyba że będę z nią się musiał też bić. Bam! O, <laughs> ona mnie chce zauroczyć, ale ci się nie uda, pani. No, No efekt. Nie, ja jestem luchador i ja tam nie lecę na takie paniusie jak ty. Okej. Jest samotny. Seriously? Heavy? Pitting! Nie rozumiem jej! Bardzo dziwna kobieta. Matko bosko. Please make him comfortable. Dobra. Zniknęła, rozpuściła się w jakimś bąku. What the fuck? Co to jest? Dobra, bardzo dziwne maczugo cosie.
Bum, aj, nie udało mi go tam władować się w tego, dobra. I ryj pod sufit, elegancko. Nie, więcej ich tam jest. Bum, do góry, pyk, pyk, pyk. Nie są jakieś, wow, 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 dobra, już chciałem mówić, że nie są jakieś niebezpieczne, ale jednak kuźwa są niebezpieczne, trzeba robić. Muszę nauczyć się uniki robić, bo ja zawsze tylko tak naprawdę napierdzielałem we wszystko jak leci, a nigdy nie skupiałem się na unikach. To jest naprawdę... Jeju i... What the fuck? Co jest? Okej, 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 nie wiem co się dzieje, nie rozumiem, nie rozumiem, nie rozumiem. <laughs> What the fuck, nie! Jaki rozpierdziel totalny, co się dzieje? Dobra, został tylko jeden ryb po sufit, dobra. Co to było? I mamy piniatę, super, więcej hajsu. Co to było, ktoś mi powie, bo ja nie wiem. Dobra, mamy kolejny portal i będziemy teraz w nowym, normalnym świecie. Dobra, czy będziemy mieć coś teraz? Mam kolejny portal, ale czy możemy się tu wrócić, coś zrobić? Czy niekoniecznie? Raczej nie. A, tamto teraz będzie po prostu zamknięte. Czyli przeskakujemy między dwoma światami, równoległymi wymiarami, ciul wie o co chodzi. Jest całkiem ciekawie, powiem wam. I znowu jesteśmy w nowym świecie, i znowu jesteśmy w normalnym, i znowu w tym. No, no może być, może być. Dobra, a tutaj nic nie zrobię, przechodzimy do tego świata i teraz jesteśmy tutaj. Teraz muszę przeskoczyć to chyba. Okej, a tutaj też nie pójdę. Dobra. Myślę, że jest okej. Myślę, że jest okej. Tam mamy teraz niewidzialne drzwi, a wcześniej by były... Uuu! Moja głowa, tu będą jakieś rozkminy, bo to teraz widać, a jak przeskoczę, tego nie będzie widać i... O, fuck. To będzie trudne, oj, to będzie trudne, coś czuję. Dobra, bo tu mamy portal i teraz w momencie jestem tutaj i przeskakuję sobie tutaj. Aha, teraz tamtego nie mogę przejść. To wracam do tego portalu i wtedy to jest tutaj. A jak przeskakuję tutaj, to jest tutaj. Nie rozumiem. <laughs> Dobra. Myślę, że tym się zajmiemy w następnym odcinku. Być może przeczytam jakąś instrukcję albo coś, co robić w takim wypadku po prostu w grze, no bo to nie będę tam nagrywał coś takiego, bo potem nie będziecie wiedzieli, o co chodzi, ja też nie będę wiedział, o co chodzi, będzie to nudne i tak dalej, a to ma być fun, happy i tak dalej, więc jeżeli wam się podobał ten odcinek, oczywiście zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o tym, wbijajcie na Facebooka, Instagrama, wszystkie inne social media w opisie i po więcej luchadores, compadres, mamacita, napierdzielanie i tak dalej. Możecie również pisać w komentarzach i zostawiać łapki, że się cieszycie, że dalej to nagrywam i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, ludziska, i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa. Luchadore. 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 Hej!